I po raz kolejny witam na warzeniu. Tym razem podejdę do Imperial IPA, czyli mocniejszej wersji IPy i zamierzam zacząć od dolnej granicy stylu, czyli tak od około 17,5 plato, może 18. Wszystko dlatego, że mam gęstwę London Ale, w sumie nie ma jeszcze 24 godzin, bo wczoraj przelałem piwo na cichą. I myślę, że jak dam gdzieś tak, nie wiem ile, to na pewno pociągnie tego Imperiala. Te moje London Ale. Słody. Powiem coś może trochę o słodach, trochę się tu kręcę. Wybrałem słód z Marisa Otter Low Color, ponieważ ma to być jasna Imperial IPA, bardziej w stylu New England niż takie klasyczne goryczkowe West Coasty. Do tego jeszcze Golden Promise, bo został mi kilogram z ostatniego warzenia. Mam też trochę pilzeńskiego, nie wiem, czy jego użyć. Jak będzie potrzeba podbić trochę plato, to na pewno z niego skorzystam. Do tego pszeniczny słód, no i trochę płatków owsianych, standardowo. Chmiel. Zdecydowałem się zakupić chmiel Sabro, ponieważ tego co czytałem, to wnosi on nuty owoców tropikalnych, a do tego kokos i mięta, co brzmi bardzo ciekawie. Piłem też 2 dni temu piwo z Brokreacji, właśnie te Citra Sabro, no i smakowało ok. Smakowało ok. I właśnie drugim chmielem jest Citra, standardowo. Sporo osób tego używa, sporo osób narzeka, sporo osób lubi. Do tego Azakka, która podobno wnosi mango. Piłem chyba 2 piwa Verdan z Azakką i były naprawdę ok. A tam był miks chmieli, więc ciężko wyczuć ten jeden konkretny. Sporo chmielu pójdzie na zimno, gdzieś tak pewnie z 60-70%, a pozostała część będzie na Whirlpool dodana. Dobra, teraz zajmę się modyfikacją wody, mam tu 15 litrów i może powiem coś więcej na ten temat, pokazując, jak to robię. Nie jestem w tym jakimś tutaj mistrzem, bo o modyfikacjach wody można pisać książki 100-stronicowe albo i 200-stronicowe, zależy jaka czcionka, ale trochę Wam wyjaśnię, jak zrobić to w prosty sposób. Ok, to tak na szybko. Jaki jest profil wody? Znaczy skorzystam ze strony brewersfriend.com Water Chemistry i tutaj na górze wybieram sobie, ile litrów ma mieć warka 15. Destylowana woda nie. Z Target Profile wybieram sobie Light, Colored and Malty. Nie chcę hoppy, chcę właśnie bardziej mieć słodowe. No i tutaj pokazuje mi, jaki jest mój target minerals, czyli ile powinno być minerałów docelowo w tym stylu. CA2, 60, MG5, no i tak dalej, i tak dalej, chlorki 95. Tutaj wpisuje się minerały, jakie się ma. Ja spisuję z wody Primavera, bo nie mam dokładnie podanych tych wszystkich tutaj minerałów z bieżącej wody. No i wpisałem sobie 46, wszystko przepisałem i tutaj na dole mam difference, czyli mam za mało wapnia, za mało SO4, za mało chlorków, a za dużo tego czegoś tam. I tutaj mogę sobie dodać rzeczy, nadal to pokazuje mi, czego brakuje, a co jest ok.
I zakupiłem sobie właśnie tą sól MgSO4, mam zwykłą sól NaCl i chlorek wapnia Ca, kurwa węgiel, tak? Dobra, no nieważne. Z chemii nie byłem on. I tutaj po dodaniu na przykład 2 gram tego od razu modyfikuje się pole difference. Widzicie, jak zajebiście prosto to tłumaczę. Ja tutaj dam na przykład 1,5 grama. Jest też napisane, ile łyżek, no ale ja z tego nie korzystam. I tu wychodzi mi, że profil wody będzie już na pewno dobry. Mam no, zdecydowanie za dużo chlorków, ale o to mi chodzi, bo będzie ich ostatecznie 130. Chlorki, z tego co czytałem, dobrze spisują się w piwa właśnie typu New England, gdzie ma być woda dosyć... Znaczy no nie może to być kłujące w język, tak? Bo niektóre, właśnie chyba jak się wybierze ten profil hoppy, to podkręca on chmiel i przez to... Też nie dam sobie ręki uciąć, ale piwa chmielowe, goryczkowe, właśnie tutaj te hoppiness polega bardziej na goryczce niż na odczuciach chmielu. New England ma właśnie być wyczuwalny słód, ma być łagodne, gładkie i taki też profil wody chcę otrzymać. Więc muszę dodać 2 gramy CaCl2, 2 gramy MgSO4, NaCl. NaCl sól kuchenna, mam ją w domu, a MgSO4, czyli ten sól Epsom i chlorek wapnia zakupiłem w sklepie internetowym i zaraz to dodam do wody. No i dobra, woda ma 72 stopnie, więc mogę dodawać swoje słody. Będę zacierał w 67,6 i wiem, że podgrzanie wody tak wysokiej temperatury zaraz szybko stabilizuje potem na poziomie 67, 62, pół 67, 66. Wcześniej gotowałem, podgrzewałem wodę do 68, dawałem te słody, musiałem zaraz podgrzewać, a tak wiem, że dodanie w takiej wyższej temperaturze wychodzi potem szybciej, bo nie trzeba, że tak powiem, łatwiej podgrzać wodę bez słodu. Szybciej to się podgrzewa niż potem z tym słodem mieszać, podgrzewać. Dobra, to daję słody powoli, żeby nic się nie potworzyły te kluchy. Temperatura spada do 67, więc jest super, zakrywam i tak godzinkę. Ok, skończyłem zacierać, więc pora na wysładzanie. Poszło dosyć gładko, 66-68 stopni było praktycznie przez całą godzinę. Zacier jest naprawdę gęsty. W sumie jakbym dał więcej wody, to byłaby z tego większa ilość IPY o mniejszym BLG, no ale co jest to 17, 18. Teraz przelewam wszystko tutaj powoli.
Mam nadzieję, że wężyk tym razem nie wyskoczy, chociaż ostatnio nie mam z tym problemów. Okazało się, że w pierwszym wężyku, jaki miałem, ten bolec był bardzo długi i chyba przez to potem przy dokręcaniu go był problem i wyskakiwał. Teraz jest wszystko ok, dobra. To ja tu to wszystko powoli przelewam i będę wysładzał. Wszystko gotowe do wysładzania. No może prawie wszystko, bo jeszcze muszę, właśnie przed chwilą dodałem tutaj chlorki, sól do wody, bo ją też uzdatniam. 15 litrów myślę, że wystarczy, potem przeleję to tutaj i stąd będę sobie wysładzał przez ten właśnie sito, bo takie wlewanie, jak robiłem to przy początkowych warkach, z góry wszystko chlapało, wydajność była dużo mniejsza. Teraz naprawdę jest spoko, leję sobie powoli, jednym ciągiem, nie próbowałem tej innej techniki i to wszystko działa. Dobra, ta woda będzie miała 64, to zacznę wysładzać. Zacznę wysładzanie, może mnie nie widać, ale nie ja tu jestem najważniejszy. Przelewam sobie powoli tutaj trochę wody i zaraz puszczę to. Brzeczka przednia miała 22 plato. Spuściłem i wlałem go z powrotem. Jak widać, jest to jakieś około 2 litry zapasu, więc będę starał się to utrzymać. Odpalę tylko. Zobaczymy. Idzie ładnie, trochę tu przykręcę. Widać chyba, jaki jest kolor rasowy New England, ale tak nie będzie. Chociaż finalnie fajnie, gdyby tak wyszło. No ale ciężko jest to osiągnąć. Dobra, to ja tu dalej sobie wysładzam i widzimy się za chwilę. I tak, dodałem już chmiel. Wyszło mi 18,5 litra z BLG 13,3, a miało być 20, 13,8, więc ciekawe, czy będzie Imperial, ale zawsze potem tak wychodzi mi większe BLG niż wylicza to kalkulator, więc myślę, że tak. Dodałem chmielu 10 gram, Zeus wyliczyło mi 20 IBU na 20 litrów, więc na to 18 będzie ciut większe, ale i tak nikogo nie zabije, kto lubi piwa koncernowe. Dobra, czekam, aż się zacznie wrzeć i od tej pory będę liczył 75 minut. No, brzeczka zaczęła wrzeć. Ładnie to wygląda. Teraz 75 minut i zacznie się chmielenie. Dobra, dostudziłem teraz brzeczkę do 78 stopni i dodam chmiele na Whirlpool i może potrzebujemy tak z 20 minut. Jest Azacca, Citra i Sabro. W tej temperaturze właśnie chmiele dają najwięcej smaku, że tak powiem. Nie ma goryczki, są owoce. Więc wrzucam w 78 i postaram się to utrzymać przez pół godziny.
No i wyszło mi około 9 litrów, czyli strasznie mało. Chyba przez tego Whirlfloca, którego dodałem, bo on tak zbija chmiel w formie takiej wcale poduszki na dole, a że było tego dużo, że tak powiem, gram, to było sporo straty. No ale zobacz, 9 litrów, BLG 17, czyli akurat na Imperial IPA przystało. I mam tutaj świeżą dwudniową gęstwę, którą zaraz zadam. Kalkulator wyliczył mi tylko 60 ml tej gęstwy, więc pewnie to najlepsze z góry. Zaraz to na powietrze wyparzę łyżkę i będę dodawał.
Imperial IPA rozlana. No mało tego wyszło, bo tam chyba, tu nie wiem, to jest 10 litrów, ma cały pojemnik, więc to ma może z 7,5. I tak, z 17 tam było chyba, czy 18, już nie pamiętam, zeszło mi do 4,5 alko. Leżało dosyć długo, bo ponad 3 tygodnie na fermentacji burzliwej. Teraz zamierzam użyć tej gęstwy London Ale 3, to będzie już pierwsze, drugie, trzecie pokolenie do Fesa, którego jutro będę warzył. A to pójdzie na jakieś 5-6 dni na cichą, dodam chmielu i będę butelkował. Próbowałem teraz przed chwilą, jak to smakuje. Jest ok. Czuć trochę owoców, ale czuć też, że ma to ciężar. No a to piwo jest jeszcze młode, więc mam nadzieję, że się ułoży.